Cześć widzowie, z tej strony Szmiczka. Dajcie suba z dzwoneczkiem i lajka. To jest druga część mojego vloga i jesteśmy z Aresem i moimi rodzicami na zaporze, na Solinie i no jest tu bardzo ładnie. Tam jest kolejka, no i ogólnie jest tu bardzo fajnie. Tam w ogóle była jakaś lidia, ale dobra. No bardzo fajnie, ale dużo błota. Wow. A czekaj, ja go jeszcze nie widzę, wiesz? Okej, chłopaki na nas czekają. Cześć, Aresku! Mi, mi, mi. Tu jest zapora. Jest właśnie zapora i... O matko, jak to jezioro jest wielkie. Ja to bym nazwała morzem, nie tym. Tam jakaś wyspa. Taka mini. No i słuchajcie. Mega tutaj jest, po prostu, no.
To wyspę.
Mega.
Kiedyś tu byliśmy, ale płynęliśmy takim rowerkiem, pamiętasz?
Poraj z tym telefonem, bo pochodzi w tej...
Okej. Postaram się, żeby to był jakiś dłuższy vlog. Dobra, idziemy rowem. Idziemy. Idziemy tym dziurskiem. Potem mega dużo człowieków idzie <laughs> tym dziurskiem, a raz jeszcze szedł z nami. Okej. Idziemy dziurskiem. Idziemy dziurskiem. Idziemy dziurskiem. Idziemy dziurskiem. Idziemy dziurskiem. <laughs> Idziemy nie dziurskiem. Wow! Oh my.
No tamtą stronę.
To były helikoptery, ale jakoś ich nie widzę. Idziemy nie dziurskiem. Idziemy nie dziurskiem. Idziemy nie dziurskiem. Ares właśnie ziewnął. A! W tym vlogu będzie mega dużo cięć, czego już doświadczyliście. Wow!
Pokazuję.
Jakiś
Przekąska? Ale?
Jest!
Chyba Ares ma przekąskę.
Ares będzie miał przekąskę. Jakiś mały pies, przekąskę dla Aresa.
Ares.
Ale.
Ares?
O.
Ten pies to nie przekąska jednak. To pies! Jak macie czasami złą jakość dźwięku, to sorry, ale <laughs> mam pewien problem. I też wieje wiatr i trochę też mogę trzymać za głośnik czasami, więc no. Ares. Ares. Ares.
Wyspa zająca?
Jak przez ten, bo jak patrzę tą gołą szyję, to...
Nie.
Jeszcze komin mówię.
Idziemy dziurskiem, idziemy dziurskiem, idziemy dziurskiem, idziemy dziurskiem, <coughs> idziemy dziurskiem, idziemy dziurskiem, idziemy dziurskiem. Idziemy normalnie tak jak Ares. To wygląda jak jakieś morze, a nie jezioro, kurde. Ja już wiem, że to się stanie. Ja już wiem, że to się stanie, bo zawsze jak nagrywam, to coś się dzieje. Na przykład kiedyś nagrywam, to akurat wtedy musiałam się wywalić. I zawsze tak jest, że ja coś nagrywam, to kurde, zawsze musi się coś wydarzyć takiego dziwnego, jak nagrywam, więc jest problem. O, helikopterki faktycznie. Helikopter, helikopter. Barakopter, barakopter. Serio nie wiem, co nagrać. Ale wieje, kurde. Wieje. <laughs> Ti, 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 ti. Ti, ti. Ti, ti. Ti, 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 ti. Ti, ti, ti. Ale nie ma z nami Szopiczki do ozera, a mega szkoda. Mieliśmy jechać kolejkami, ale nie wiadomo, czy tam można jeździć psem, chyba nie. A nie zostawimy Aresiaka. Za nic. O matko jej. Ja wolę nie sprawdzać, jaka temperatura ma ta woda i czy jest głęboka. Psiaki idą. Ares przekąska. Przekąska Ares.
Idziemy tam dalej, czy jak?
Jakieś propsy przeszły. Według mojej mamy zaraz będzie jedzenie atrakcyjne, więc kolejna atrakcja. Ale to jest zimno, matko jedyna. Okej, idziemy.
Już zostaw ten telefon, nic nie zostaw.
I just want like on Christmas. Okej. Idziemy sobie. Nie mam pojęcia gdzie.
Tu, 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 tu.
Oj, bo tam następny jest wilczurek.
Idą psy alfa. Ares.
Ej.
Ares. To jest Ares XXL. Mamo, tam jest Ares XXL.
Widzę.
Ares XL. XXL. Ares, tam jest twój klon powiększony.
Albo teraz, bo tak po pierwsze to jeszcze jest.
Tu, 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 tu. Tu, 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 tu.
No chyba gdzieś po drodze staniemy, nie wiem.
Dobra, no ale co jeszcze robimy tutaj?
Tu, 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 tu.
Tu nie ma nic do roboty.
Tu, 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 tu. Trochę dużo tych psów.
Jest po tym.
Ale.
Idź, Alicja.
Chyba tam między innymi tam nie chodzi.
Ej!
Tu, tu, tu.
Alicja.
No i już powoli idziemy. Był. Są psa, a to była kurka. Dun, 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 dun. Du, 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 du. Pachnie mi morzem, nie wiem czemu. Ares XXL nadciąga, Ares XXL, Ares XXL. Bardzo grzeczny pies nie reaguje. Tu, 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 tu. Dobra, zrobiłem dość duże cięcie i jakby odpauzuję, jak zobaczę coś ciekawego. Mam coś dziwnego, Ares gada.
To co sobie wszędzie? Patrz przed
XD. Nadal nie ma nic ciekawego. ASMR. Grzeczny piesek przy nodze chodzi. Ej, ej. <laughs> Mini pieseł.
sieć. Ares.
Zdjąłem kaptur i teraz dźwięki są dużo ciekawsze. <laughs> Okej, widzowie, słuchajcie, ja już będę powoli kończyć. I widzimy się na następnym filmiku. Pa, pa!